Cześć wszystkim, witam Was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na filmik, w którym pokażę Wam, co ciekawego słychać u mnie w szklarni, teraz w końcówce stycznia. Pokażę Wam, jak mają się moje kurczaki. Jak widzicie, u mnie jest dość biało. Zima w tym roku dopisuje. Jest dość dużo śniegu, ale już pomalutku topnieje. Będzie w dzisiejszym odcinku, oprócz tego, że Wam pokażę, przypomnę o bardzo ważnej rzeczy, zwłaszcza dla osób, które posiadają szklarnie, tunele foliowe, jakieś takie budowle yy, z lekkiej konstrukcji, ale to zaraz. Jak widzicie, kurczaki u mnie mają się dobrze. Tutaj na szczęście do nich do środka nie nasypało, chociaż jak była taka zamieć, to śnieg był. Raczej starają się wychodzić, dobrze się mają, więc super, cały czas niosą jajka. I tutaj jest szklarnia, jest to szklarnia z już nowym poliwęglanem. Będzie filmik na kanale na temat zakładania nowego poliwęglanu. Myślę, że na dniach, jak widzicie, na tej szklarni nie ma już śniegu i nie, nie spadł on, on sam. Akurat był to dość ciężki śnieg, było dość zimno i niestety sam nie spadł, dlatego właśnie, zwłaszcza gdy jest ten śnieg bardzo ciężki, jest go bardzo dużo, pamiętajcie o tym, aby odśnieżać swoje szklarnie, swoje tunele foliowe, nawet takie garaże zwykłe, blaszane, gdzie wiecie, że jest dość kiepska konstrukcja. Szkoda, aby doszło do na przykład zawalenia. Ja już niestety tutaj jak widzicie dość ciepło w tej szklarni, dość długo się już wietrzy ta szklarnia, więc jestem zadowolona. Dzisiaj też świeci słońce, dlatego jest ciepło. W pochmurny dzień byłoby dużo gorzej. Tutaj mamy dwa regały, które będą nam potrzebne do wysiewania. W tym roku będę robiła mnóstwo rozsad w szklarni. Spróbujemy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Pamiętacie, jak w listopadzie wysiewałam tutaj różne rzeczy? Teraz Wam pokażę, co rośnie. Tutaj jest z ogródka, z grządki przyniesiony albo to jest por, albo cebula. Szczerze nie wiem, bo ja tego nie wysiewałam, wysiało się samo. Jest mnóstwo siejek sałaty różnych odmian. Jest cebula dymka ozima, rośnie też rzodkiewka. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tutaj jest marchewka. Jest to taki dla mnie testowy siew. O tym Wam przypominam. Pokazuję, jak wygląda teraz pod koniec stycznia. Zobaczymy, jak to będzie systematycznie. Jeszcze nie było dość dużych mrozów. Tutaj też seler, który przyniosłam z ogródka. Nie było dość dużych mrozów. Było maksymalnie minus, nie wiem, siedem, dziewięć. Nawet, nie, chyba nie było minus dziewięć nawet. Więc jeszcze było dość ciepło u nas, śnieżnie tak, owszem, ale nadal ciepło. W tamtym roku było dużo zimniej, więc myślę, że jeżeli będzie dobrze, nie będzie dużo mrozów, to na spokojnie te roślinki dadzą radę w tej szklarni. Podlewam, podlewałam w zasadzie trzy razy, może cztery, odkąd zasadziłam, czyli tutaj przez dwa, ponad dwa miesiące za chwilę będzie, prawie trzy. Podbieram sałaty systematycznie. Nie podlewamy często, pamiętam tylko o tym, żeby odśnieżać, żeby oprócz tego, że chronić szklarnię przed zawaleniem, to jeszcze dopływało dużo światła do tych roślin, bo teraz tego jest dość mało. Trawa, chwasty mają się super, one pięknie rosną, to jest inna kategoria.
Wiecie, yy, one będą wszędzie rosły, zwłaszcza że nie ma tutaj śniegu, jest dość ciepło, wilgotno, więc wiecie. Wyściółkowałam ścieżki, jak widzicie, nową słomą. Użyłam też trochę kartonów, żeby zagłuszyć te chwasty, które zaczynały rosnąć na ścieżce. To się wszystko na spokojnie uleży po lekkim chodzeniu, więc na spokojnie będzie super. Już niedługo będziemy zaczynać pierwsze wysiewy, więc już teraz zacieramy rączki, przygotowujemy się, ale jeszcze, jeszcze czekamy. W tym odcinku to wszystko. Ja Was zachęcam do subskrypcji kanału, lajkowania, komentowania. Cześć!